Hej, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Dzisiaj zrobimy sobie Infusion Altar razem z piedestałami i będziemy mogli ruszyć z Magical Cropsami. A w celu ogarnięcia tego altaru będziemy potrzebować przede wszystkim czerwonych dywanów, które idą i do piedestałów, i do altaru. Więc stwierdziłem, że pokolorujemy sobie owce. Tak, owce będą czerwone. Ułatwi nam to trochę zbieranie czerwonej wełny. Zobaczę też, czy mamy już wyrośniętą pszenicę. Jak nie, to troszkę jej pomogę w tej kwestii, bo chcemy te owce też rozmnożyć, żeby ich było nieco więcej. Dużo nie, ale tak, żeby... A nasionka też posieję. Tak, żeby na przyszłość dało się więcej wełny z nich wyciągnąć. Potrzebujemy, z tego co liczyłem, osiem razy y, dwa dywany plus trzy, to będzie dziewiętnaście dywanów. E, dwa dywany, trzy dywany robią się z dwóch wełny, czyli no, raz ostrzyc owiec nie wystarczy. Ewidentnie, będzie za mało. No, cztery raptem. Licho. Lipa. Nie ma dywanów zbyt wielu. No ale dobra. Yy, o właśnie, jeszcze rozmnożyć miałem te owce. Zapraszam. Uuu, a ty już widzę ładnie się obrosłaś, przyjaciółko. No i pięknie. Yy, trzeba będzie też znaleźć miejsce dla koników, bo się cisną trochę. Niewygodnie im chyba. <laughs> Jaka fajna mała. O. Co ty robisz, przyjacielu?
I will kill you.
<laughs> Królik mi się zbugował. Świetny. Dobra. E, żeby nie tracić czasu, to w oczekiwaniu na ogarnięcie się... O Jezu. Żółwik! Cieszę się, że znalazłeś miejsce do życia. Ciebie bym wolał, żebyś tutaj nie żył. Ale nie, że umrzeć masz, po prostu żebyś nigdy się nie narodził. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi. Jak tam idzie? A dobrze, widzę, jakoś leci. <laughs> Ale jestem dzisiaj zły. Czuję się troszkę gorszym człowiekiem z każdym takim tekstem. Tak szczerze, szczerze, to ja bym zrobił tak. I teraz już tylko grzybnia może mi się tutaj rozłazić. Ja tą grzybnię gdzieś muszę przechować, bo przecież nie będę jej tutaj trzymać przy samej trawie wiecznie. O, mogę zrobić w sumie tak. Pyk. Niech ta grzybnia sobie lezie. Na razie ją tutaj przestawię <laughs> i niech sobie spokojnie się rozwija, nikt jej nie broni. O, tutaj niech zostanie w sumie grzybnia, nie przeszkadza mi. Owce odrosły, to też fajnie. Pyk, no i już do przodu, coraz bliżej mojego celu dominacji nad światem. W sumie ten świat już jest przeze mnie zdominowany. Co tu jest, co nie jest w mojej władzy? Netherend w sumie. Dobra. E, mój Infusion Altar <gasps> Papuśki! Właśnie, o Jezu, papuśki. Zapomniałem na śmierć, że przecież papuśki. Dajcie mnie nasienie. Potrzebuję... Aha, no dobra, to powyrywam to. O, może starczy. O, osiem, idealnie. O, szkielet, szkielet, ty, wiesz co? Aha, snajpa elite. Tak go popchnąłem, że aż poleciał w moją stronę. Widzicie? To jest, to jest dopiero prawdziwa moc. Tak popchnąć wroga, że przyjdzie do ciebie. Mogę poprosić papuśki? Ja bym bardzo poprosił papuśki w to miejsce. Papuśko. Papuśko, nie jajcuj sobie. O ty mendo. O ty dziaduwo, czekajcie, bo tak być nie będzie. Wezmę mączkę, której nie mam, więc zrobię mączkę i priorytetem jest na tą chwilę oswoić papuśki. Eee, gdzie mam kości? Mam trzy sztuki mączki, fajnie. Jest, są kości, dobra. Jest progres już. I myk w czub. Myk w czubek. O kurde, aż zginął od tego? A no tak, bo on spada z wysokości, zapomniałem. No to bardzo mu dobrze, tak. Dostał za swoje. Mógł się nie pchać. Grzecznie by siedział w spawnerze, to by zginął dopiero jak coś się zrespi i będzie jego kolejka zostać wygryziony przez nowo zrespione moby. To w sumie też nie za ciekawa perspektywa. <laughs> W sumie. Oj, kurcoki chcą. A macie. Dwa najstarsze kurcoki brązowe. Zobaczymy, jakie będzie ich dziecko. Halo? Żółty kurcok. Ale zajebisty. Mhm. Dobra. Lecimy. Papuśki, chodźcie. Jest papuśka. Dobrze, to teraz druga papuśka. Chodźcie, papuśki, do mnie. O Jezu, ale mnie zlagło. Papuśki z tego co kojarzę chyba się nie mnożą, co? Mogę poprosić papuśkę? Papuśko? Dziękuję. Chodźcie tu, ja was gdzieś posadzę. Gdzie będzie bezpieczniej. Dla papuśków. Dobra, proszę zaparkować papuśki. Dziękuję. Siadamy jedną. Halo. Papuśki. Proszę się sadzać papuśki. Dobrze. O, jakbyś na tym słupku siadał, to by było fajne. E, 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 papuśka, papuśka. No. Ja, ja, ja pro, proszę, proszę tą papuśkę jakby utegować trochę.
Wy możecie, papuśki. O, dobra, to jest ta trzecia. Ja myślałem, że ta wstała. A ona grzecznie siedziała tu. O, ślicznie. Wszystkie trzy usadzone. To teraz się będzie zgadzało. Hmm, owce. Dajecie mi więcej wełny i dzięki temu stać mnie już na altary. W sumie na jeden altar, ale piedestały do niego też. Um, osiemnaście, czyli jeszcze jeden dywan. O, idealnie. Teraz czego potrzebuję? Kamieni i złota. Złoto mam tu, a kamieni troszkę nie widzę, więc to oznacza, że muszę podjąć się bardzo poważnego i godnego zajęcia. Dobra. Myślę, że tyle kamienia nam starczy. O, już grzybnia zaczęła ekspansję, doskonale.
Hello there.
<laughs> Ci dwaj, co weszli, podglądają. Siema chłopacy, co tam? Widzę, że macie muła. Fajnie, fajnie. Ładnie się urządziliście, przyznam. Eee, tak, przepalę sobie od razu cały stak, chociaż nie, staka nie chcę przepalać. Przepalę sobie mniej, bo przyda mi się bardziej kobel na pewno, a nie ma sensu go od razu całego marnować, więc pół staka idzie tu i zanim będę mógł zrobić altar, no właśnie, już mi się przydadzą płytki z kobla. Pyk. Ciężko stwierdzić, w którą stronę się budować. Troszkę się zamknąłem, bo tak, tutaj jest farma. Farmę to by trzeba całą przepychać i niszczyć dirta. A to by było dość nie, niekomfortowe, niewydajne. Ciężko mi znaleźć odpowiednie słowo na to, że ten dirt spadnie sobie w otchłań. W tą stronę mam drzewkarkę. Tam mam villagerów, których będę jeszcze dalej w tamtą rozbudowywać. No a tutaj jest mob grinder. Więc w sumie najlepszą okolicą wydaje się coś obok drzewkarki. Może tutaj ten altar ogarnę. Tylko on też powinien być blisko pól. Tylko czy ja będę mieć te pola tutaj? Te pola w zasadzie to nie wiem, może tutaj zrobię? Za, za tym grinderem? Te, co się kotłują wściekłe. Czekajcie, ile on w ogóle zajmuje? A ile tu jest miejsca? Raz, dwa, trzy, sześć bloków i przejście. Hmm.
W sumie te małe zombie to ja po prostu zabuduję tak, żeby mi nie wyłaziły. I już. Zabuduję też tu, otworzę tu. Dobra, to otworzę całkiem i dopiero zabuduję. Niewygodnie będzie dość bić te moby. Ewidentnie będzie niewygodnie. W sumie zostawię tutaj jedno. Trudno. Zostawię jak jest i już nie będę się tak przejmować tymi małymi zombiakami. Z góry już mi nie powinny spadać. Tutaj też się nie będą respić, więc powiedzmy, że się uda. Już ostatnio szkielet przyszedł. Kurczę. Muszę świeczkę postawić i chociaż jedną. Co to jest? A, ogon ocelota, Jezu. Myślałem, że jakaś glizda na ziemi leży. Dobra, gdzie są świeczki? Ja chcę świeczki. Dajcie świeczki. No to dajcie chociaż węgiel i se zrobię. Gdzie są patyki? Dobrze, mam patyki. O, <laughs> i mam też slaby, które miałem cały czas. Fajnie. Nie trzeba było kopać pebblesów. Dobra. To. I zrobimy tarczę antymobową. To jest bardzo zaawansowana konstrukcja, bo robię tak i jest oświetlone. Wiem, wiem, zrobię tutorial, jak w taki sposób zwalczyć moby, bo to jest dość skomplikowana procedura, niemniej myślę, że damy radę. Dobra, tutaj też trzeba będzie to wszystko załatać. W razie czego przesunę tą przeszkodę terenową gdzieś tam dalej. Na razie nie jest potrzebne to, a tutaj to miejsce się jednak przyda. O, świetnie. Teraz tylko pozostało to rozświetlić całe. Tak dokładnie, żeby już nic się nie respiło. W tą stronę jeszcze przedłużę. I chyba przyłączę w sumie do drzewkarki. O, świetnie. Tak sobie pomyślałem, że skoro mam już tą czerwoną wełnę w takich ilościach, jakich mam, o, to mogę sobie zrobić czerwone <clears throat> łóżka dla villagerów, żeby mieli już na zapas. Z pewnością nie pogardzą. O, dobra, trzy łóżeczka możemy zrobić doskonale. Pyk, pyk. Trzy łóżeczka, takie w starym minecraftowym stylu. Kobla bierzemy. I słuchajcie, przyjaciele, mam dla was coś. Jak się zainteresowali. No, no, chodźcie, chodźcie. A wy ziemniaki chcecie? Możecie je wziąć w ogóle?
Nie, to ja biorę w takim razie. E, tutaj łóżka mogą być, dobra. Pyk, pyk i... To jest środkowe? Tak, to jest środkowe, więc dobra. Ustawimy tak. I tutaj jeszcze jedno wejdzie. A tego muła to ja bym wam zabrał, bo trochę to jest niehigieniczne mieć muła w sypialni. Cieszę się, że ziółwik się odnalazł. Jest w swoim ziówiole. <laughs> To było tak suche. Dobra. Mm, altar stanie chyba w tym miejscu, co ja teraz stoję. Więc możemy przejść do konstruowania altaru. Tak, jeden altar i osiem filarów. A mogę tylko sześć. Brakło mi na szczęście tylko kobla. Dawaj. Dawaj. Dobra, jest. Idealnie. Mam sześć, osiem. Dobra, doskonale. I tak, yy, najpierw altar, który stanie po środku. O, tu, powiedzmy, dobra. Hmm. Ja bym go przesunął jednak. Niech on stoi tak symetrycznie. Najwyżej tutaj przedłużę troszeczkę. O, a nawet się zmieścił. Haha. Dobra, idealnie. I teraz potrzebuję jeszcze tylko dwóch rzeczy. Jedynie dwóch. Po pierwsze, to patyk z kamieniem. O, o ile znajdę patyk. O, jajki. Łapcie. Oj, trochę mi zniosło jajki, ale nic się nie wykluło tym razem. Dobrze. W sumie. <laughs> Dobra, patyki. Patyki, patyki, patyki. Jest patyk. Doskonale. Yy, to schowam. Jajko wezmę. O, <gasps> kurcok się wykluł. Doskonale. Więc tak, to z tym, żeby włączyć altar. I Prosperity Shardy. Dokładnie tak. Um, hmm. Hmm. Czy nie mam prosper... Mam trochę, dobra. To też się przyda na pewno. Tego coś czuję, będę potrzebować dużych ilości, więc najwyżej pójdziemy do Mob Grindera, przeprowadzić drobne czystki etniczne. Czyste etnicznie moby to moby zadowolone, bo nie ma ich... O, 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 halo, co to jest? Co? Co? Czy on się stał inny? A jak go skraftuję z drugim? A, nie mogę. A jak ten zrobię, to się pokrawcą? Oskamowano mnie. Nie mogę skraftować ze sobą dwóch kifoli. Ale oszukali. No nie. Aż tego pebblesa wyrzucę, żeby podkreślić, jaki jestem zły. I te trzy też. Chociaż razem by dały kobla w sumie.
<laughs> Dobra, mniejsza. Yy, nie widzę już więcej, niestety, Prosperity Shardów, więc muszę bardzo ostrożnie decydować, na co je wydam. Na pewno chcę diamenty mieć. Na pewno będę chciał też mieć żelazo i złoto. Złoto mam... A, nie mam tutaj. Złoto mi się... Jest żelazo, dobra. A złoto będzie... Hmm. O, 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 dobrze widziałem? Dobrze widziałem. Aha. Dobra, e, złoto. Jest, okej. To jest praktycznie wszystko, co mam. Dobra, ale no to idzie na cel rozmnażania złota, więc mi nie szkoda. Nawet ostatnią sztukę mógłbym na to wydać, a i tak bym odzyskał, prawda? Więc tak, yy, po pierwsze muszę skraftować nasionki. Yy, nasionki się robiło, zaraz powiem. Seed, yy, bez małpy. Seed, o, świetnie. Mm. Tu są ironiczne seedsy, dobrze, świetnie. I robi się je, wszystkie się robi z Prosperity, a te podstawowe Inferium, zobaczę jakie Inferium Seedsy, o jest, aha, okej. Te wystarczy tak zrobić. Pyk, doskonale. Są Inferium Seedsy. Nie łudzę się, że będę w stanie zrobić wszystkie, ale chociaż żelazne jakby dało radę, to już będzie dobrze. Tych mogę zrobić pięć. Na razie wezmę trzy. Tylko tyle potrzebuję. A resztę rzeczy schowam tu. Tutaj diamenty. Żelazo sobie zostawiam, bo może mi się je uda zrobić. Tylko tak. Yy, Iron Seeds. O, jest. Dobra. Jak was się robi? Potrzebuję tertium. A z, to, z tego co pamiętam, no właśnie, potrzebuję infusion kryształów. A te się robi z diamentów. Oj, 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 ale ból. Ale ból. Co za ból. Dobra. Zobaczymy, ile tego dam radę zrobić. Na pewno potrzebuję jednego, najniższego możliwego tieru. Um, dobrze to robię? Dobrze to robię. Infusion Crystal. Infusion w zasadzie. Chyba źle wymówiłem. Tak i... Halo, proszę to rozprowadzić. Dziękuję bardzo. siedemnaście. E, czy tym dam radę? Dam radę, o kurde. Myślałem, że na każdy tier potrzebuję nowego, ale widać się myliłem. Tertium mam. Ej, to już jest chyba wystarczająco, nie? Tertium. Tak, tertium wystarczy. Dobra. To teraz robimy tak. Myk. Dup. Włączamy. Prosperity Seed Base. Yy, cztery tertiumy. I świeczka.
Dokładnie tak. I... Um, czego to potrze-, a, żelaza, dobra. A już na starość to nie ta pamięć. Dobra, robi się. Robi się. Robi się. Zrobiło się. Haha. Jest. Tak jest, udało się. Pięknie. E, to tyle diamentów nie potrzebujemy. Te seedsy dam tu i to tu. Zrobić muszę osobną skrzynkę na pewno i farmę na te nasionka. Um, czy ja mam dość dyrta w ogóle, żeby sobie na to pozwolić? Um, to może być drobny przypał, jeśli chodzi o dyrta. Bo w kwestii dyrta to y, nie mam dyrta. Są sposoby na rozmnożenie go, ale ja nie mam dostępu do nich. jedenaście dyrta to absolutnie nie wystarczy. Hmm. Na razie zrobię tak. Pyk, pyk i pyk. Dobra. I w sumie lepiej będzie mi je uprawiać w doniczkach. Co prawda nie tych, tylko takich z hoperkiem, żeby sobie na dół itemy dawały, ale zawsze. Dobra. Ciekawe, czy one w ogóle wejdą, bo one mogą wymagać lepszej ziemi. A no właśnie. Inferium, ironiczne seedsy. Proszę pokazać. Rosną na ziemi o poziomie przynajmniej tertium. Ah. Czy mnie w ogóle stać na glebę typu tertium? To jest moje pytanie. Hmm, już nie mam żadnych inferium, widzę, esencji. Więc... O, a to co? A nie, to green petal block, dobra. Więc w takim razie lecimy przeprowadzać drobne czystki etniczne. O. Dobra. Tyle myślę starczy na razie. O, tak, to mi wystarczy na jedno tertium, na spokojnie. Co tu robi kuń? W zasadzie one wchodzą i wychodzą sobie jak chcą. E, tak, tylko muszę trochę śmieci się pozbyć. Patrzcie, papuśki, macie do zabawy. Jak chcecie, to możecie to nawet zjeść. Bo to dla was wszystko. Ta siekiera też dla was. Idźcie komuś krzywdę zróbcie. <laughs> Dobra. No co się buntujesz? Dla ciebie nie mam.
Nawet siana nie dostaniesz, bo byłeś niegrzeczny. Pyskujesz mi tu. Dobra, to teraz tak i... Ech, i kryształ zostawiłem oczywiście. Dobra. Teraz się uda. Um, kryształ. I proszę Państwa. Tak, i jedno tertium. Zaraz mnie uderzy mały zombie. Kurwa, no wróżbita Maciej. Te gnojce naprawdę wybiegają i mi... Na serio? Jezu, jeszcze myślałem, że mnie popchnie i zrzuci. W ogóle to by był przypał straszny. Dobra. Yy, skoro to już mam. Halo? Proszę glebę wydobyć. Jezu. <laughs> Nie do końca o to chodziło. Dobra. Tutaj zostawię w zasadzie jak jest. Tutaj mogę tylko podmienić. I tak. Jedna gleba będzie... Yy, halo? Jak się robi tertium? A, zaorany farmland. No patrzcie. Jeszcze motyka, dobra. Nie ma problemu. Tak? Czy tak też się uda? Jest, dobra. Inferium jedno zrobimy. I jedno tertium. O, tak, udało się. Potem podmienimy to zwykłe, ale na razie musi takie być. Pyk, pyk. Tutaj tertium, ładnie. Tutaj inferium. I tutaj sobie będzie na inferium rosło inferium, a na tertium będzie mi rosło żelazo. Ej, szybko to rośnie, naprawdę nieźle. To trochę gorzej. Jak uzbieram już dość żelaza, to sobie zrobię jajko. To sobie zrobię takie yy, botanipoty, które będą same mi zrzucać itemy w dół. Do skrzynki. Postawię je na skrzynce. Tylko potrzebuję w tym celu mieć lejków. Po jednym lejku na każdą doniczkę. Dobra, ale ogólnie udało się. Cel na dzisiaj osiągnięty. Eee, całkiem zadowolony jestem z efektów, tylko że motykę stamtąd zarąbałem. Muszę ją odłożyć, bo potem będzie problem, jak przyjdzie coś zaorać albo kogoś. Różnie się trafia. Dobra. W sumie to dzisiaj jeszcze nie kopałem, a mam kilof do wykończenia, także lama. No, no. Słyszałem to. Ja cię zaraz omelam, dziadu. Ło. Łocelot. Siema, mordo. Nawet dyrt się trafił. Dobrze.
Żółwik! On idzie do wody sam. Jaki mądry. Tylko że on tędy to raczej nie trafi do wody, prędzej spadnie. No, czy da radę? Czekajcie, bo on jest... On chce do wody ewidentnie, ale dociągnął tyle, ile może. Tu chodź, masz. Skakuj, mały. Dajesz. Ciśnij do środka. No. Zapraszam, żółwia. Halo, żółwiu? Dobra, tyle zostawię, żeby moby zrzucać. Żółwiu, ciśnij. No, dajesz. Dajesz, no. Hop. Hop. Ładnie. Dwa żółwie już pływają w akwarium. Jest dobrze. O, kluliś, jaki słodki kluliś, patrzcie go. No, nawet się nie obejrzał na mnie, tylko spierdziela. Czy on zginął? Aha, on nie zginął, tylko śmieci mi się nazbierały. Dobra, to zrobię tak. Jezu, czemu mi to zbiera? <gasps> Magnetyczny kifol mam. O kurde. Żem się nie spodziewał, ale ten...
Dzień dobry.
E? Aha. Dobra, ty nie przylecą do mnie, kiedy będą w otchłani. Ziaba. Cóż, by, bywa i ziaba. Zdarza się tak. Czasami tak w życiu bywa, że ziaba. Na poprzednim save'ie miałem taką ziabę pod tą środkową płytką u owiec, a teraz widzę, zbugował się tam królik i mamy królika w tym miejscu, <laughs> który biegnie bez końca. Uuu, bździoła. Nie mam dla niej ulu, co prawda, ale zawsze to lepiej mieć bździołę niż nie. O Jezu! Nie! Zapakowaczu! Zostaw mnie! Czy jak ja go rozwalę ręcznie, to on się odpakuje, czy coś? Pajęczynę dostałem, ale fajnie. Zawsze marzyłem o takiej pajęczynie. Proszę bardzo, jakie fajne rzeczy dają czasem. Takie niby wrogie moby, a jednak przyjazne. Jezu, ile śmieci ja mam weku. I jeszcze mi przywalił. A się papuśki ze mnie śmieją. I ziaba. Suwaj, emula. Dziękuję. Teraz będzie sobie podskakiwać przy każdym rozkopanym bloku. I się śmiać ze mnie. O Jezu! Co to było? E...
Papa? Wyglądał trochę jak niedorobiona motyka. Nie, śmieszny ten kilof. Z jakiegoś moda to było na pewno. No. Dobra, gin ty pasztecie. Gumrzyj wreszcie. Dziękuję bardzo. <laughs> Co za wredne moby. A tutaj ocelot pilnuje więźniów. Dobrze, pięknie. Trzymaj krótko ich wszystkich. Niech żaden nie wyjdzie. I pierwsze zbiory. Proszę Państwa, co dostanę? Dostałem Inferium, a z tego jest esencja żelaza. I z tą esencją będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Dzięki wszystkim bardzo za uwagę i widzimy się już jutro. Cześć!